Był jakiś kosmos. Podczas mojej krótkiej wizyty sprzedało się aż, no właśnie, zgadniesz, ile zbiorników sprzedało się w około godzinę, kiedy nagrywałem stoisko? Bo niezależnie od tego, jakiej marki jest twoja maszyna, czy masz gospodarstwo albo firmę usługową, transportową czy wynajem, to każdy wyjazd po paliwo generuje dodatkowe koszty i niepotrzebny czas, a tu możesz zatankować zbiornik raz i mieć tankowanie pod ręką. Jedna faktura, lepsze ceny hurtowe, wiadomo. Jeśli masz duże gospodarstwo lub firmę usługową, to przyda ci się większy zbiornik, tak jak ten pięć tysięcy litrów. Zobacz sam, że ceny są bardzo przystępne. Firma Profitank zadbała na tych targach o każdego zainteresowanego i dawali super rabaty, ale nie martw się, jak nie zdążyłeś. Mam dla Ciebie kod rabatowy na obniżenie ceny. Wystarczy, że obejrzysz do końca i zostawisz polubienie. Możesz kontrolować tankowania względem kierowców lub operatorów tankujących, którzy mają karty przypisane do siebie, jak i maszyn, które mają własne breloki przy kluczach z dostępem do danych zdalnie przez internet, a także powiadomieniami o wycieku, niskim poziomie paliwa czy wbudowanym G P S, który powiadomi o kradzieży. Znajdą się też zbiorniki czterystuczterdziestolitrowe do oleju napędowego oraz czterystulitrowe typu combo, które w nowej formie mają dodatkowy zbiornik AdBlue, czyli takie dwa w jednym. Może go kojarzysz, bo otrzymał złoty medal targów Agro w Kielcach i Nagrodę Bezpieczeństwa. A jeśli chcesz mieć wszystko pod ręką, zbiornik dwupłaszczowy do magazynowania AdBlue z ogrzewaniem idealnie rozwiąże problem zamarzania w ujemnych temperaturach. Handlowcy zrobili kawał dobrej roboty, bo w ciągu mojego pobytu sprzedali pięć dużych zbiorników i siedem mniejszych w niecałą godzinę, dając dobry rabat z okazji tegorocznych targów e-Robocze Show. Ale nie martw się, na hasło ten od maszyn dostaniesz taką samą jak na targach ofertę i obniżkę ceny. Kliknij też obserwuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Cała oferta dostępna jest na ich stronie oraz platformach społecznościowych. Pamiętaj, że liczba zbiorników jest ograniczona i kto pierwszy, ten lepszy.